Subsydia. Chcesz subsydia?
Subsydia.
To może zatrzymaj grę, bo to tak, wiesz, tam... Masz event, który może dać ci dużo hajsu, jeżeli sczytujemy grę i wyślij ci teraz subsydia, tak? Na jeden miesiąc.
Znaczy, mam dużo hajsu, dostanę troszeczkę więcej. Jeśli dostaniesz, dostanę subsydię od ciebie.
To, ale to jest cheatowanie, ty, ty wiesz o tym, prawda?
To jest prosty sposób na spłatę pożyczek.
Dobrze, dostajesz subsydia w takim razie, pięćdziesiąt jeden dukatów. To, są, to jest cały mój przychód obecny i to jest... Ach, jak to boli. Dostałeś, wysłałem.
Czy wiem, ile masz income w takim razie? <laughs> Takiego total income'u. Bo w tak masz połowę tego wygrać, właściwie masz stówkę.
No. Dobra, no to w takim razie proszę mi jak najszybciej oddać moje, moje subsydia.
Ale znaczy od razu jak będziesz mógł, to sobie skanceluj, bo ja nie mogę tego kancelować.
Okej, dobra. A to dziwne, że ty nie możesz powiedzieć w momencie takie, że unieść się dumą i powiedzieć, a ja już nie chcę.
Dziękuję.
Dobra, cancel. Poszło. Ile dostałeś hajsu?
E, pięćset więcej.
A ile miałeś dostać?
siedemset dostałem tysiąc dwieście.
Wow, kurczę, to jest hajs, no i no teraz to jesteśmy kwita, aż sobie zbuduję tutaj upgrade Trade Centera, bo no właśnie nie robiłem tego, nie zajmowałem się tym, a trzeba było i to sprawi, że mój przychód powinien być jeszcze potężniejszy. Tak, z naciskiem takie wolne, jeszcze potężniejszy. Hmm, zyskać Patriarch Authority czy trzysta dwadzieścia dukatów? Hmm, hmm. Nazwijcie mnie grubym grubasem, ale chcę te trzysta dwadzieścia dukatów. No chcę te trzy... Ja mm, po prostu, po prostu, ach, te pieniążki, pieniążki, te moje, te. I w handlu Aleksandrii też wypadałoby coś zbudować, jakieś tutaj takie... Hmm, nie mogę. Dlaczego? Mm, the center of trade will downgrade at one level if it changes owner. No okej, rozumiem, ale dlaczego nie mogę tutaj... Aha, bo to nie moja prowincja, jeszcze. Okej, dobra. No i to jest...
No to wyjaśnię, no.
Wysta... Bo ja już myślałem, że to już jest moje, nie? Tak spojrzałem takie, a to moje. <laughs> Nie, jednak je, jeszcze nie i jeszcze nie. Aleksandria jeszcze moja nie jest. Chociaż wygląda, jakby miała być i się tym za chwilę chyba zajmę, bo z tego co widzę, nie mam z nimi już trusa. Bo oni mają sojusz z Machrą i są w koalicji i są jako jedyni w tej koalicji.
Hm.
Szkoda mi ich. No naprawdę mi ich szkoda, bo to co za chwilę się wydarzy, wydaje mi się, że totalnie wstrząśnie ich światem. Będą wstrząśnięci, niemieszani jak drink Bongda. Po prostu ała. Aż moja armia tam musi podejść, a skoro mowa o armii, to może zrekrutuję jeszcze jedną, bo mnie stać. Więc jak mnie stać, to nikt mi nie przeszkodzi. Pyk, to będzie tak zwana armia antywal. Boże, nie dwie armie! Zatrzymaj. Zlagowało mi. Kliknąłem dwa razy i teraz mam tragedię tutaj straszną. Muszę teraz...
<laughs> Klikasz kazu.
Muszę odkryć... Tak, bo, bo zlagowało i mi zrekrutowało podwójnie armię.
Tak, też tak miałem czasami.
To jest ała, ała, nie stać mnie, aż taki szalony to ja nie jestem, no.
Ludzie, też, ludzie, trzymajcie kapelusze. Oła, właśnie, właśnie o tym mówił, o tym mówił właśnie papież, kiedy powiedział, że wszyscy po prostu, co ruszą na Ziemię Świętą, dostaną rozgrzeszenie. I widać, no, dwa razy więcej poszło niż powinno. Dobra, dobra, dobra. O! No, teraz to rozmawiamy, okej. Możesz odtrzymać już to. Jest, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Dobra, teraz to. I co ja tutaj dostałem? Success of the Empire. Sukcesy Imperium. Strać punkty. Super, to sukces.
Hmm.
Sukces!
To nie jest sukces.
Dobry plan!
Kolejny sukces naszego imperium.
Dokładnie, koniec naszego imperium. Urodziło się więcej debili niż, e, niż kiedykolwiek wcześniej. Jesteśmy przodownikami, jeżeli chodzi o kretynów. W grunt, że jesteśmy w czymś najlepsi. Mamlucy wyszli z koalicji. Stwierdzili, w sumie zostaliśmy sami w tej koalicji, wyjdę. Um, Holy War! Boom! Ała! Nawet ci nie wołam, bo wiesz, bo tak w ogóle zmienisz mi na trójkę, bo tak, tak, tak zaczęło, zaczęło jakoś szybko klikać.
No, no, no.
To, tak niepokoję, jeżeli zacząłem mieć w ogóle jakieś flashbacki z moich solowych serii. To... <laughs> Tak dobrze, przyjemnie się grało i nagle zwiększył prędkość gry, no. Musiałeś. Hmm. Dobra, co ja tu mogę zrobić? No mogę podbić Al-Quds, to na pewno. No, idziemy na Al-Quds. Mogę, mogę ogłosić, że Bawaria została nowym elektorem. Bawarię swoją drogą zmienią w nowym patchu. Będzie miała tam w ogóle swoje drzewko i w ogóle achievementy, żeby stworzyć Bawarię.
No tak, no. Ula, wszystko zmieniliśmy. Nie tylko Bawarii.
To jest... To są w ogóle żarty, żarciki. Co to się dzieje w ogóle? Dlaczego tutaj stoi pięć tysięcy żołnierzy mameluków i czeka na zniszczenie? Podejrzewam, że po prostu oni mają już wyrąbane. Oni stwierdzili, że w takim kraju nie warto żyć, a już na pewno nie warto za niego umierać.
Hmm.
I się po części z nimi zgadzam. Nie w całości, ale po części. Aleksandria też zaraz padnie. Ich stolicą jest o dziwo Kair. Całkiem duży. Stoi już pod piramidami. Jeden z moich tam naczelnych wodzów mówi, że panowie, panowie, yy, sześć stuleci, sześć tysiącleci patrzy na was po prostu. Sześć tysiącleci, czy tam ile tam te piramidy stoją, to nie wiem, ale pewnie dużo. Na pewno nie sześć tysiącleci.
No, sporo. No, powiem ci, że zależy które, ale te pewnie stoją ze z pięć co najmniej.
Chociaż... No to pięć tysiącleci patrzy na was i od razu Kair padł po prostu. Bo to usłyszeli mieszkańcy Kairu i stwierdzili, Boże, jak, jak my jesteśmy żałośni, pięć tysiącleci na nas patrzy, a my nie jesteśmy w stanie jakkolwiek naszego kraju wyciągnąć z kryzysu ekonomicznego. Zabij nas, P A, zabij nas. No i, no i zabił, no. No i zabił. Rebel Uprising. To jest dobra informacja, bo to możemy zrobić harsh treatment w teorii. Tylko że wiele mi to nie da, no. I to jeszcze sto jeden będzie mnie kosztować. Nie, za bardzo mnie to boli, żeby to zrobić. Wybaczcie, ale wybaczcie, wybacz mi absolutyzmie, bo zgrzeszyłem i nie będę cię miał po prostu. Nie będę cię miał. Będę bogatym krajem, będę wspaniałym krajem, ale bez absolutyzmu. Absolutyzm to jest na północy, w tych despotycznych krajach typu Walachia.
Jak ty możesz w ogóle tak żyć? Z myślą o tym, że twój władca tak torturuje ludzi, że tak despotycznie butem miażdży każdą, każdy przejaw w ogóle rewolucji, która chciałaby się tam pojawić. A ludzie chcą po prostu, ludzie chcą po prostu, wiesz, zaczerpnąć świeżego powietrza, oni chcą głosu, oni chcą głosu, a ty im ten głos zabierasz.
No tak trzeba.
I to jest smutne. Jesteś potworem, rozumiesz to? Potworem. Ja nie wiem, z kim ja nagrywam, z kim ja nagrywam. To jest twoim kolejnym celem, swoją drogą.
A myślę właśnie. Zbieram jakąś koalicję na Austrię.
Koalicję na Austrię? Naprawdę pot, potrzeba koalicji na Austrię?
Muszę się zemścić.
To sam tam nie, nie pójdziesz?
Nie, znaczy mógłbym pójść, ale nie chcę znowu mieć pożyczek.
No mogę ci pomóc, bo teraz już moje armie są tak liczne, że to wiesz, no, wyglądają naprawdę jak hordy, hordy orków.
No to jest sama Austria z Bohemią, we dwójkę mają dziewięćdziesiąt tysięcy wojska.
No. No to ja sam mam sto tysięcy. sto trzy tysiące.
No to możesz to zaraz przejść.
Niezniszczalnego wojska, dodajmy. Bo moje morale są tak potężne, że kiedy Mamelucy usłyszeli, że nadchodzę, to przemienili swój kraj na... Bo to jest w ogóle historia. Pewnie nie słyszałeś, ale kiedyś tutaj wszędzie rosła dżungla. Dopiero jak, usłysza, jak Mamelucy usłyszeli, że nadchodzi Bizancjum, spalili wszystko i zamienili w pustynię, licząc, że to sprawi, że nie będę chciał tego podbijać. Mylili się. Oj, mylili się. Bo tutaj nie chodzi o to, co podbijam. Chodzi o to, że, że, że się powiększam, tak? Chodzi o to, żeby był jak największy ten mój kraj. Chodzi o to, żeby był jak największy. That's what she said po raz kolejny zresztą swoją drogą. Ach, te żarty, żarciki. Dobra, podzielmy armię. Pyk, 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 ale te forty im szybko padają. Pyk, pyk, pyk i pyk. Elegancko. Jeszcze walczę z Machrą. Pytanie, gdzie jest Machra? Bo tak patrzę i... Nie wiem, jestem ślepy, nie widzę. Machra. To jest Machra.
Mahra jest w Arabii, gdzieś na wyspie.
No, no.
Ta wyspa Sokotra.
Co? <gasps> I naprawdę ja z tym walczę?
To musisz niestety tam popłynąć.
I mam tam płynąć, <laughs> będą płynąć dookoła Afryki, jak Vasco da Gama, po prostu tylko po to, by wpuścić srogi w pierdziel tym typkom. To powinna być taka opcja, jak w Wikingach było w serialu. Podpływają pod kanał Sueski, biorą swoje statki na, na barki, na, na plecy, przechodzą do tego, tego, tego tutaj, no, tego Morza Czerwonego, wkładają statki z powrotem i płyną dalej. Tak powinno być. Tak powinno być, a tak nie jest.
Ale wiesz, też tak zresztą robił Hernan Cortés w, w Meksyku. Oni zbudowali normalnie nowy statek na wybrzeżu Oceanu Atlantyckiego. Złożyli go na części, rozłożyli na części, przenieśli sobie e, do Tenochtitlanu, czyli stolicy Azteków, i tam na te wszystkie barki i oblężenie ich stolicy używa, używali normalnej jakiejś tam kolubryny czy cokolwiek. I to działało.
Brzmi, brzmi sprytnie, dlaczego my tak nie możemy w Europce?
To działało. Dzięki temu oblężenie się, no, dzięki temu oblężenie się tak udało.
Powinna być taka opcja w Europce.
Oni tam nie mieli szans.
Opcja, taki jeden przycisk, który się nazywa użyj niekonwencjonalnych metod. Klikasz i nagle, nagle rzuty kostką są same osiem. Hmm, niekonwencjonalne metody. Tak powinno być. Albo użyj niekonwencjonalnych metod. Klikasz ten przycisk jako Bizancjum i nagle też powiadomienie Ming Fractured na przykład. Po <laughs> prostu coś się stało takiego, o, coś, jak to możliwe? No niekonwencjonalnie wysłałeś im AIDS na przykład. Albo tam, nie wiem, czarną śmierć. <laughs> Niekonwencjonalne. To by było to. To by było to. W ogóle jak tam moje relacje z Mamelukiem? Czy drogi Mameluk, który mam sześćdziesiąt dziewięć warscore'a, hehe, chciałby mi oddać to, co ja bym chciał otrzymać? Widzę, że Aleksandria chętnie oddadzą, Kair chętnie oddadzą. Czego by mi nie dali? Cze- oni wszystko mi dadzą. Wszystko mi dadzą. No i to, tak, tego się trzymajmy. No, tak, tak ma być. Tak, tak ma być, od tego są oni. Tylko jeszcze tutaj jakiś handel bym, bym pozabierał, czyli ogólnie prowincję od handlu. Z tego co widzę, no najbardziej mnie interesuje Aleksandria i, yy, i Kair właśnie. Yy, zabieranie większej ilości prowincji wymaga więcej warscore'a. Kto by pomyślał? No, to nowość.
Super,
Kto by pomyślał? Taki, takiego peace deala bym chciał. No wiele im nie zabiorę, ale co zabiorę, to moje. Żeby tak spisować, potrzebuję jeszcze coś, więc no, na pewno do Machry płynął nie będę mimo wszystko. Wydaje mi się to troszkę szalonym pomysłem. Więc po prostu oblegajmy dalej pustynię. Tam jacyś mieszkańcy, tam po prostu mieszkają tacy ludzie pustyni jak w Star Warsach, tam gdzieś tam chodzą takie uuuu, tam nawet nie wiedzą, co się dzieje, nie ogarniają życia. I nagle znikąd pomiędzy burzy piaskowej wyłania się czternaście tysięcy armii Bizancjum z czołgami, po prostu jadą, pustynna burza, Rommel gdzieś tam na czele, w czapce, lis pustyni. To jest to, to jest dokładnie tak, tak to sobie wyobrażam. To, to są dokładnie te czasy, to są te czasy już, przynajmniej dla mnie, dla mojego kraju. Dobra. Mm, hmm.
Ja się mam Space Marinów.
Tak, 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 na pewno. W takich, w takich zbrojach jak w Warhammerze, tam czterdzieści tysięcy. I takie piły mechaniczne.
No, Austriacy się przekonali.
W ogóle zastanawiam się, jaki jest sens w tym, że patrz, że jest sobie obok prowincji taka jak Farafrech. Daleko to już taka część...
Falafel?
Tak, falafel, falafel, dokładnie tak. Falafel, brzmi jak, brzmi jak członek, nie? Ale jest taka prowincja Farafech. Teraz tam Mameluków. No i to jest taka prowincja, która już jest typową częścią Sahary. To jest, no jak się weźmie mapę terenu, to jest po prostu płaski teren, bez dostępu do jakichkolwiek terenów zielonych. Nie ma tutaj nic. Jedna wioska pośrodku niczego, która żywi się piaskiem, hoduje piasek. Tam dziadek hodował piasek, wujek hodował piasek i ja też będę hodował piasek. No, tak, tak tam żyją ludzie.
Możesz, czekaj, czekaj, przerwę ci, możesz podesłać do mnie jakieś pięćdziesiąt tysięcy skromną stówkę.
To będziemy napierdzielać Austriaków. I teraz można skończyć.
No dobra. No i jest ta pro...
Hodowali piasek.
No i jest ta, jest ta właśnie ta, ta prowincja. Jest ona dość spora i sobie mogę przez nią przejść normalnie. Po prawej jest malutka prowincja, taka wypizdowa wręcz, znajdująca się zaraz przy morzu. Jest to Egyptian Desert i to jest Wasteland. Czym się ten Egyptian Desert różni od tego Farafrah? No, na moje jedno, jeszcze są mniejsze, więc to wiesz, no, przejście po tym to raczej nie powinno być większym problemem niż przejście po tym Farafru. Więc... Hmm.
No nie wiem, może to, to jakieś, to jest sawanna w tym Farafrah. Desert nie jest napisane. A tam jest takie, taki kompletny wasteland w tym Egyptian Desert.
A Egyptian Desert... Ale Egyptian Desert jest na tej samej szerokości geograficznej. Według tej mapy. Czuję się zniesmaczony. Naprawdę.
Możesz napisać do drugiego, co on odpierdala.
No, gdzie to ma być? Jak ty żeś narysował tę mapę? Poza ten Wasteland. To chyba tylko po to, żeby tam można, można było skitać armię jakoś, nie wiem, żeby jako Etiopia można było tam bronić, fort postawisz i aha, nie przejdą przez pustynię. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe. Nie ominą naszej linii Etiopczoka, kurczę. No jest niemożliwe, żeby przeszli. Poczekaj pięćset lat. Wymyślą, kurczę, mamelucki blitzkrieg i wam pokażą, czy to jest możliwe, czy nie. To wszystko życie zweryfikuje. Jak z Belgią. Życie zweryfikowało. Kto by się spodziewał, że zrobią to drugi raz, nie?
<laughs>
Szok i niedowierzanie. Prawie jak fakt, że Mahra sprawia, że Mameluk wierzy w swoje zwycięstwo. Król Mameluków tak siedzi, schowany w bunkrze. Nad nim latają samoloty, wszystko się trzęsie po prostu. On patrzy na swoją rodzinę przerażoną, która tam, tam żona przytula dzieci, tam pięć żon przytula dzieci. Wszyscy tam płaczą nad swoim losem i on mówi spokojnie. Mahra odpowie. <laughs> Oni, oni przypłyną. Spokojnie.
Wyślij sobie dziesięć, nie tam dziesięć, sześć K do Epirusu, to może być, może dasz radę Korfu zająć, bo będzie Wenecja w tej wojnie.
Do Epirusu? Tu, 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 ru. Idę.
Okej, włączam swoje forty. Twoim zadaniem będzie trzymać po prostu front, żeby mi nie zajmowali prowincji, a ja będę ich napierdzielać.
Mhm.
Czyli po prostu stań sobie gdzieś w Toronto, ale i czekaj, gdzie będą wchodzić.
siedem tysięcy.
Bo oni, wiesz, pójdziemy na nich, oni tak tu przyjdą.
Okej. Spoko. Brzmi jak plan. Damy radę. Okej. Na razie to ja z Mamelukiem już będę pisował, bo to, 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 to mówię, to żałość i ból tak dalej z nim tutaj rozmawiać. To jeszcze ta Mahra tylko nieszczęsna została, która mówi nie, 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 nie. Jak śmiesz?
Przecież to do Epirusu możesz przenieść siódemka. Stoisz obok.
Może ja im, może ja im zapłacę, kurczę. No już, już wysyłam. Może ja im zapłacę, kurczę, za to, za to żeby ze mną spisowali. Nie? To jest... Wiem, co mógłbym zrobić. Mógłbym przetransportować armię na Rodes i podbić Rodes na przykład. Bo Cypru już nie podbije niestety. Więc tutaj zatopcie ich statki.
A masz flotę? A masz flotę, ale, ale to, to pamiętaj tylko schować tę flotę, będzie wojna z Wenecją.
No, dlatego chwilę poczekać, tylko przetransportuję żołnierzy na Rodes, potem oni mogą już zdychać. W sensie ci żołnierze moi.
Nie będą mi już dłużej potrzebni, bo w sumie takie zabranie Rodes to byłoby miłe. To byłoby bardzo miłe. Miałbym, miałbym fort. Byłoby fajnie, byłoby przyjemnie. Tylko że muszę go zdobyć, a to może być dość trudne. No Boże, moja armia, która tam szła, dostała nagle pisantów na twarz. Pisanci powiedzieli, ej. Ała, ale jak dostałem. Strasznie mocno dostałem. Dobra, płyń, płyń moja armio, płyń moja armio. I wy w sumie idźcie to już na północ, pomożecie w wojnie. Będzie dobrze.
Dobra, to ja stracuję. Ty tam w Rodoscu już się tam schowałeś ze statkami się jeszcze nie?
Właśnie, właśnie, właśnie nie, no idą, idą. Bo, no przez te egipskie pustynie musieli przejść, po których się nie da przechodzić. Nie, nie wiem. Jak patrzę na to, to mam wrażenie, że tutaj cała ta, c-, c-, wszystko, co jest na południe od Aleksandrii, powinno się nazywać egipską pustynią. No, nie wyobrażam sobie, że tam ktokolwiek mógłby mieszkać. To jest prawie tak potężnie jak...
No tylko wzdłuż Nilu, tak.
No, to wygląda prawie tak potężnie jak kraj Jerid, nie? Kto mieszka w Jeridzie? <laughs> Kto, kto tam mieszka? Hodowcy wielbłądów? <laughs> Tam nawet wody nie ma. Odwierty robią? O co chodzi? Da fuck, da fuck.
Ej, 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 ty tam giniesz.
Spokojnie, dostarczam tam regularnie armię, która ginie regularnie.
To mogłeś, mogłeś dowódcy chociaż dać tutaj jedno.
Mo, znaczy był tam dowódca chyba przez chwilę i już go nie ma. Aaaa. Aaaa. Chyba wygrają. Wygrali, dobra. Transportują żołnierzy, spoko. Po, po kolei, po kolei. Nie, nie ma co wysyłać wszystkich naraz oczywiście. No to szanujmy się, tak, szanujmy się.
Dobra. Wszystkich nas nie zabijecie. Dobra, odpalam Policies.
Pyk.
I jestem gotowy.
Dwudziesta militarna, pyk.
Dobra, wypowiadać?
Czekaj, bo Rosja woła mnie do wojny z Timurydem. <laughs> Dobra.
Przyjmij, ale nic tam nie rób.
Znaczy, no to jest Timuryd, to by przyjdą sprawę i nie będę akceptował chyba tego. Po co mi zresztą? Po co mi sojusz z Rosją?
No dobra.
Spadaj, Rosjo. Spadaj na drzewo. Nie wiem, przez chwilę chciałem jeszcze to, to też powiedzieć. Spadaj na drzewo, ale...
Pamiętaj statki schować, statki, statki, statki schowaj.
No a już tylko mi się walczyły tutaj. Dobra, stateczki do, do środka. Do tekke, do tekke. Where is fate, there is... O, Rodes już padł. Wow.
O, już wchodzą, e... Bohemia wchodzi mi na fort tam na północy. Więc możesz sobie ich sprzątnąć.
O. Czekaj, dostałem buntowników w Kairze. Tutaj pyk, wy tutaj chodźcie. Deus Vult, Jeruzalem reclaimed. No i można, no można.
Hm.
Tak, tak się żyje, tak się bawi, tak się bawi. Dobra, wy idźcie tutaj, może wam się uda to Korfu zdobyć. Nie, nie, nie uda wam się. Dobra, mówiłeś, że gdzie oni są? Yy, widzę.
Na północy.
Bohemia rzeczywiście, jakaś tam śmieszna, smutna. Idę. Ja dam ich, idę ich tam, aż sobie zrekrutuję nowego generała. Taki będę. On się nazywa y, Elpidos Radinos. Wow. Czy, czy mi się wydaje, czy dostałeś po tyłku?
Mi legitnie. Dostałem, bo mi dziewięćdziesiątka zaatakowało.
To, to lipa.
To lipa. Bohemię cisnę, a tak mocno ich, tak, o, tak jeb, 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 rzucam granatami po prostu. Moździerze odpalone.
Weź ty siedem K do mnie podłącz.
Już, już.
Wysoki. Ej, atakują ci czterdzieści K leci na ciebie. W Somali.
Mm, damy radę wybronić, czy...
Nie masz tam, do, nie masz tam dowódcy.
Znaczy mogę dać, ale czy będziemy tam biegli?
Tak, będę, ja tam biegnę.
No dobra, to czekaj, dam tam jakiegoś dowódcę. Niech to będzie król. Geniusz, geniusz.
Fuck, dużo to. dwudziesty piąty, no.
Włączam Force March z północy i biegnę tam także. Okej.
Dobra.
Biegną. Pyk, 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 pyk. O kurczę, ja ich tam jeszcze trzymam. Ja, ja ich trzymam. To jest ciekawe.
No patrz, ile ich jeszcze idzie z południa.
Uciekli. Zanim doszedłeś, uciekli. Stwierdzili, o nie, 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 nie. Poczekaj chwilkę, przejdę na nową technologię, bo mam tutaj dwudziestą, więc mogę sobie nowe działka zrobić, więc niech mi się morale odnowią tylko. Tylko mi się morale odnowią i...
Spoko, spoko.
Aha, widzę, że idę, idziesz ich po prostu cisnąć. No, można.
No tak, bo mają dwadzieścia jeden procent na tym forcie.
Ciekawe jest to, że ta, bot taktycznie stwierdził, a postawię moją flotę przy Epirusie na wypadek, gdyby chciał właśnie Korfu zdobyć. Tak jakby, kurwa, podświadomie wiedzieli, że co mnie zaatakowało i gdzie. To ciebie zaatakowało.
Mnie tutaj, tak, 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 zainforsowali dwadzieścia K w ostatniej chwili. A zabiłem tak dwadzieścia pięć tysięcy, tracąc chyba z dwanaście.
No uważaj, bo to, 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 to moi ludzie giną pod twoim dowództwem.
No to siedem K jest twoich ludzi. Ale to się, zajmij się tą, tą bitwą ty, bo ja jeszcze muszę zregenerować morali więcej.
No jednak się... Bum.
Jej to odbić Dungeon Crunch.
Bum, bum, bum. Kurczę, no uciekają mi. Mam za mało dyscypliny, żeby ich okrążyć i wyrżnąć. Jak świnie, którymi są.
O, bitwa tu będzie. Chodź, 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 chodź.
Idę, idę. Idę, idę. Spokojnie. I jeb! Wiesz, że może być różnie.
Zależy od kostek.
No.
No ale wycofujemy po prostu. Miałem bardzo mało morale, jak mnie zaatakowali. To jest jedyna, jedyna przyczyna.
Właśnie widziałem. Właśnie widziałem. Zabili mi króla w ogóle w tej walce. To tak trochę smutno.
Uuu. Ale to wiesz, wybierzesz coś lepszego. To nie był ten taki upośledzony.
Właśnie. Zginął król, niech żyje król. Teraz pytanie, czy życia, czy moje czternaście tysięcy jest w stanie pokonać te trzydzieści dziewięć tysięcy? Jak nie sprawdzę, jak nie kliknę, nie będę wiedział, nie? <laughs>
Patrz, zaatakowali mnie w Kosowie.
A ja w Kairze buntowników. czterdzieści jeden tysięcy. Sprawdzam. Odkrywam karty. Sprawdzam. Makao. Pff, litości. Litości buntownicy. Chociaż w sumie oni mnie prędzej wyrżną niż ja ich.
No jest swoją armię już powoli.
Dalej dacie radę. Moralami, moralami, moralami. Moralami. You can do this. Nie mają lidera. trzy tysiące. Dacie radę. Nie, nie zatrzymało się chyba. Już, już, no. zero dwanaście, no dacie zero jedenaście, zero dziewięć, zero siedem, zero pięć. tysiąc żołnierzy kontra dwadzieścia osiem tysięcy. Wygrałem! Piękne zwycięstwo.
Uważaj, masz bitwę. Wbijasz się w nich w, w góry.
Wbiję. Tak, wbijam się, wbijam się.
Są, to są mountains.
A, rzeczywiście.
Jak już to iść w moją stronę.
Ale ten, yy, ale to tylko dwanaście tysięcy było, ja bym ich chyba zastakwegował.
Nie, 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 nie. Patrz, ile ich jest dookoła. Zreinforcowaliby tą bitwę.
A, bo jeszcze oni, bo jeszcze ty nam się wbijasz. Dobra, tego nie widziałem. Idę na górę w takim razie. Idę ci pomóc. Może być problem, mogę nie zdążyć.
Odpal sobie force march.
Dobra, czekaj, zatrzymam ich na chwilę. Fort March, żeby zdążyć. Dotarli. Wygrali. I chyba kogoś jeszcze zabili tam. Tak konkretnie, bardzo mocno.
Rajd odbić teraz drącz crunch. Może je zblokujemy też, że nie będą mogli się wycofać. Tylko ubezpieczam ich, chodź do Bośni.
Mhm. Powinien być jakiś taki przycisk w Europce, mm, który yy, pozwalałby na przykład, że jak kliknę Korfu, to żeby oni ruszyli to Korfu w momencie, kiedy tylko będzie możliwe. Nie? W sensie, że wiesz, że jak tylko flota odpłynie, to żeby od razu oni ruszyli. Bez mojego tam sprawdzania co chwilę, czy już można, czy już nie można. Hmm. Idą na południe.
Chodź do Almaty.
Dobra.
Ja nie mogę, za mało morale jeszcze.
No spoko, spoko. Chociaż widzę, że... A nie, dobra, złapiemy ich tutaj. No są wow, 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 wow. Smutne. Smutny Austriak jest smutny. Żegnaj, Austriaku. Dobra. Jedni przeszli do Skopje, więc w sumie ich tam skopię. Wysyłam tam jedną armię. Drugą zostawiam z tobą.
Okej. E, musimy po prostu zdobyć Wiedeń, spisować Austrię z tej wojny.
Mhm. Stoją też w, jak widzę, jakimś forcie u ciebie. Zajmę się nimi może.
No, możesz tam iść. Ja postaram się zraszować ten Wiedeń.
Dobra.
Najszybciej.
Skopje mi, kurczę, zdobyli, zraszowali go. Ciule. Dorwałem armię Bohemii, ale mogę tutaj dostać po tyłku, jak tak wszyscy tutaj będą biegli teraz w tym kierunku. Chociaż nie, moralami to wygram. Chociaż nie, bo jeszcze tutaj Wenecja idzie. Nie, wygrałem, dobra. Dobra, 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 spoko. Spoko. Teraz tutaj w tych panów. Chyba że Wenecja przyjdzie z południa dalej. Tej Wenecji się trochę cykam.
Mm, nie no, spoko, powinien znów wygrać.
Oni będą dwudziestego pierwszego. Ja.
Aha, pyk.
Tak, ale Austriacy jeszcze do ciebie idą.
Uuu, już z Austriakami to już mnie wygram, już, już teraz.
W Skopie nie potrzebujesz jeszcze armii. Masz siedem tysięcy Epirusie cały czas. Więc możesz użyć tych dwóch staków. Wycofaj z tej bitwy.
Wycofaj, wycofaj. Do Sofii wycofaj. Do Sofii, dobra. Może wam się jednak to korku uda.
Zajmuję Wiedeń i już idę do Don't Crunch od razu.
Zrobię coś szalonego.
Outbreaka dostałem. Jezus Maria.
Rzucam wyzwanie flocie Wenecji. Pluję na nich totalnie.
Hm.
Pluję na nich. Dobra, było, to było szaleństwo. To było szaleństwo. Liczyłem, że to będzie wyglądało inaczej.
Okej.
O, Wiedeń upadł.
Tak, patrzę właśnie na jak to wygląda White Peace. Jeszcze trochę potrzebujemy.
Ty uważaj, uważaj, bo Sobieski tam już patrzy. On takie, tak niucha, takie... Czuję zagrożenie. Wiedeń jest zagrożenie.
<laughs> Sobieski tak nie najlepszym stanie jest, chciałem ci powiedzieć, przypomnieć.
No, to nie, to nie chodzi w jakim stanie, chodzi o honor. Chodzi o honor. To jest jak w przemówieniu, kiedy druga wojna światowa była.
Tak.
Są rzeczy ważniejsze i tak dalej. Honor! Dobra, dorwę ich tutaj. Za chwilę w jakimś Bekes czy innym syfie i armia Wenecji powie papa. To tak konkretnie powie papa. No, tak konkretnie mówi papa. Nie bardzo miło. Tutaj w sumie można byłoby autonomię gdzieś po, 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 potegować. Jak coś już skoruję. To zawsze trochę absolutyzm będzie. Przegraliśmy w Wiedniu. I to nie była bitwa, którą ja prowadziłem.
A, z, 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 znowu, znowu zajebali tutaj osiemdziesiąt tysięcy wojska. Dużo ich jest.
Jeszcze, jeszcze wbijają mi tutaj co chwilę. Do, doszło właśnie dwadzieścia tysięcy w ogóle żołnierzy do mojej bitwy. Też przegrałem. Z każdej strony nadchodzą.
Tak, chodź, pójdziemy razem na Wiedeń.
Widzisz? Dobra. To czekaj, bo moja armia dostaje po tyłku.
A tak nie wiem, bo on ma, nie ma nic z tych praktycznie tego dewa czy czegokolwiek. O, łapią cię.
Ale to, ale to jest...
Dowódcę tam daj.
Ale to ten, ta armia tutaj co idzie, to jest, to jest osiem tysięcy żołnierzy, więc znaczy tam dam dowódcę oczywiście.
Dowódcę tam daj. Ale daj dowódcę, daj dowódcę.
Ale to jest tylko osiem tysięcy, więc to tak łapią mnie, to, to brzmi tak jak wiesz, jak wchodzi, wbiegasz do pokoju, gdzie siedzi oddział SWAT i mówisz, jesteście otoczeni. <laughs> Porównywalne. Aż moja opinia z Włoszczyzną się pogorszyła, bo moi ludzie mówią, dlaczego my walczymy w jego wojnie? Kim, czym, kim on jest? Płacili, nie dość, że mu to...
Musimy iść na Wiedeń jak najszybciej.
A więc jednak odsiecz wiedeńska będzie. Sobieski przybył na twój dwór, powiedział, panowie, błagam, przynajmniej pozwólcie mi poprowadzić tę armię na Wiedeń. Zróbcie to, dla mnie. Timis upadł. Co to był Timis? To był nasz?
Zraszowałem, zraszowałem, tak.
Dobra.
Było tylko siedemset obrońców.
Ruszam całymi moimi armiami na Wiedeń. Wszystko idzie do prowincji Graz.
Tak, tylko uważaj, żeby nikogo nie zaatakować przez przypadek po drodze.
Nikogo nie widzę w sumie. Wiedeń odbili.
Za jej Wiedeń, ale ja to szybko zraszuję. Yy, nie ma obaw.
Czekaj, yy, zmniejsz prędkość gry albo coś, bo wyskoczył mi event.
Jest.
Hmm, co się dzieje? Idę na Wiedeń.
Widzę wszystkim. O Boże! To wygląda jak atak na Minas Tirith.
No za pięć tysięcy Wirtembergii.
Ojejku. A ja przyszedłem, zobaczyłem tylko ciała. Pyk, pyk, pyk! Boże święty! Szturmem. Bum! Walło. I teraz rozbiegają się na bok.
Dobra. Trzeba, trzeba tutaj za, z, pookupować te prowincje Austrii dookoła, to ich zobaczymy za chwilkę.
Rozesłałem moich żołnierzy na cztery strony świata. Kogo złapią, tego złapią, ale kogoś złapią. To na pewno.
Wystarczy, że te wszystkie te północne prowincje zaokupujemy Austrii. I tylko tyle. I będzie White Peace i dojedziemy na spokojnie Wenecję.
Mhm. No i cudownie, no i, no i tak miało być. Ale to jak ta wojna się potoczy, zobaczymy przy okazji kolejnego odcinka.
Nie no, skończmy już dzisiaj.
Niestety nie, mo nie możemy, nie, nie możemy, nie możemy niestety, nie możemy.
Panie, trzy minuty.
Muszę teraz już kończyć. Więc dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobał. Pamiętajcie o kanale Zlewika, do którego link znajduje się w opisie tego filmu. No i tyle. Papa, trzymajcie się, no i cześć.
Hejka.